Asus R O G Harpe Ace Extreme to mysz, która podnosi poprzeczkę nawet w porównaniu do najlepszych myszy gamingowych, jakie testowałem w ostatnich latach. Jej cena, wynosząca dwieście pięćdziesiąt funtów lub dwieście pięćdziesiąt dolarów, jest wygórowana i plasuje ją w segmencie droższym niż Logitech G Pro X Superlight dwa czy R O G Keris dwa Ace, które korzystają z tego samego sensora. Jeżeli chcecie kupić różne sprzęty w dobrych cenach, to zajrzyj do opisu i w przypiętym komentarzu są linki. Pierwszym, co rzuca się w oczy, jest obudowa wykonana w dużej mierze z włókna węglowego. Materiał ten, kojarzony z super samochodami, sprawia, że Harpe Ace Extreme waży zaledwie czterdzieści siedem gramów, dwanaście gramów mniej niż G Pro X Superlight dwa i jego wariant Dex. To imponujące osiągnięcie, które przekłada się na niesamowitą lekkość i komfort użytkowania. Obudowa ma przyjemnie gładkie wykończenie i zapewnia pewny chwyt. Nie sprawia wrażenia taniej, wręcz przeciwnie, emanuje z niej solidność i precyzja wykonania, niczym w luksusowym samochodzie. Symetryczny kształt myszy jest wygodny, ale ze względu na ultralekką konstrukcję liczba przycisków jest ograniczona. Znajdziemy tu dwa główne przyciski, rolkę i dwa małe, ale precyzyjne przyciski boczne. Przełącznik D P I, dots per inch, punktów na cal i przycisk parowania zostały umieszczone na spodzie, co sugeruje, że nie są przeznaczone do częstego użytkowania. Brakuje również schowka na odbiornik bezprzewodowy i rozbudowanego podświetlenia R G B, red, green, blue, czerwony, zielony, niebieski, ograniczonego do rolki. W zestawie znajdziemy za to ekstrawaganckie opakowanie i neoprenowy pokrowiec, co jest miłym dodatkiem przy tak wysokiej cenie. Wewnątrz Harpe Ace Extreme drzemie ulepszony sensor R O G Aim Pro o czułości czterdziestu dwóch tysięcy D P I punktów na cal, znany z Keris dwa Ace. Dodatkowo mysz obsługuje zawrotną częstotliwość odświeżania ośmiu tysięcy herców po podłączeniu bezprzewodowym dwa i cztery dziesiąte gigaherca za pomocą dołączonego adaptera Polling Rate Booster. Oznacza to, że raportuje swoje położenie i kliknięcia znacznie częściej niż standardowe myszy, co przekłada się na jeszcze większą responsywność. W połączeniu z niską wagą i optycznymi przełącznikami R O G sto M o żywotności stu milionów kliknięć, Harpe Ace Extreme jest idealną bronią w grach F P S, First Person Shooter, strzelanka pierwszoosobowa. W Counter-Strike dwa mysz sprawowała się znakomicie. Ruchy były płynne, precyzyjne, a kliknięcia błyskawiczne. Przełączniki są jednak dość głośne, co może przeszkadzać osobom w otoczeniu. Mysz oferuje trzy tryby łączności: bezprzewodową dwa i cztery dziesiąte gigaherca przez odbiornik U S B, Universal Serial Bus typu A, Bluetooth pięć i jeden dziesiąty oraz przewodową przez U S B Universal Serial Bus typu C. Pełny potencjał, w tym osiem tysięcy herców, uzyskamy tylko przez odbiornik. Parowanie jest proste, a dedykowany przełącznik na spodzie ułatwia zmianę trybów. Co ciekawe, tryb przewodowy ogranicza częstotliwość odświeżania do tysiąca herców.
Jedynym minusem jest czas pracy na baterii. Asus deklaruje do siedemdziesięciu godzin bez podświetlenia R G B i przy tysiącu herców. Włączenie R G B skraca ten czas do około pięćdziesięciu pięciu godzin. To wynik gorszy od konkurencji, która często przekracza dziewięćdziesiąt godzin. Oprogramowanie to Armoury Crate lub lżejszy Armoury Crate Gear. Oba oferują te same funkcje: remapowanie przycisków, konfigurację D P I, punktów na cal, częstotliwości odświeżania, kąta przyciągania, podświetlenia R G B, czerwony, zielony, niebieski, kalibrację do powierzchni i aktualizację firmware'u, oprogramowania układowego. Oprogramowanie jest rozbudowane, ale irytujące są wyskakujące okienka i reklamy. Podsumowując, Asus R O G Harpe Ace Extreme to potężna, ultralekka mysz z włókna węglowego z rewelacyjnym sensorem i wsparciem dla ośmiu tysięcy herców. Jest jedną z najbardziej wydajnych myszy na rynku, idealną dla wymagających graczy F P S, strzelanek pierwszoosobowych. Niestety jej cena jest zaporowa, szczególnie w porównaniu do konkurencji oferującej lepszą baterię i podobne parametry za niemal połowę ceny. Mimo to, jeśli szukasz bezkompromisowej wydajności i nie boisz się wydać więcej, Harpe Ace Extreme jest warta rozważenia. Jeśli jednak cena gra rolę, warto zerknąć na inne propozycje z naszej listy najlepszych myszy gamingowych.